Cześć, dziś Wam pokażę, jak zrobić fabrykę obsydianu. Robimy najpierw tak. Ym, I możemy zrobić, yy, ile chcemy mieć na przykład, żeby nam naraz generowało obsydianu, no to musimy zrobić na ile kratek chcemy. Ja zrobię na pięć. Później jeszcze tu. Później dajemy następny klocek. Tu dajemy dozowniki. I do tych dozowników dajemy wodę. A. To jeszcze ostatni. Tu, a do środka wlewamy lawę. Dobra. I z tyłu tych dozowników robimy takie coś. I tu dajemy wajchy. Dobra. I włączamy. Tu coś. I rozlało nam się. No nie zawsze to działa, ale... Ale obsydian jest. Patrzcie, zaraz wam pokażę. O, tutaj akurat się bruk zrobił. A, zapomniałem. Tutaj trzeba było jeszcze dać jeden bruk. No i wtedy to będzie już git. Git mają.
I musimy zrobić coś takiego.
It's an omen.